Dzień dobry, witam ponownie w kolejnym już 10. odcinku SQL-a. W poprzednim odcinku uczyliśmy się importować dane do tabeli. Przychodzimy następnego dnia do pracy, możemy sobie wyobrazić. Ponownie widzimy maila od prezesa, jego treść brzmi następująco. Cześć, dziękuję bardzo za importowanie danych. W tym momencie jesteśmy coraz bardziej dumni, nasza praca widać jest dobra i konieczna dla działania sklepu. Wszystko jest dokładnie tak samo, jak miało być. Dziś prosiłbym Cię o wykonanie pilnego zestawienia. Potrzebuję wyszczególnienia marek samochodów wraz z ich liczebnością w naszym sklepie. W zestawieniu powinna znaleźć się też średnia cena i średni wiek samochodów danej marki. No dobrze, w takim razie, skoro prezes zaznaczył, że zestawienie jest pilne, niezwłocznie zabieramy się do jego wykonania. No dobrze, tak więc skoro już wiemy, jak brzmi nasze polecenie, ponownie dwukrotnie klikamy na nazwę naszego sklepu. Wpisujemy ponownie hasło, które zostało wpisane przy tworzeniu użytkownika. Rozwijamy nasze tabelę. Rzeczywiście tabela, którą stworzyliśmy w poprzednim odcinku, cały czas widnieje, nic się z nią nie stało. Wyświetlmy sobie dane, jakie w tej tabeli mamy. Produkty, samochody, select gwiazdka from. Znanym już poleceniem, przypominam. No dobrze, prezes chciałby zestawienia ze względu na markę samochodu. Chciałby znać średni wiek samochodu danej marki, średnią pojemność silnika, średnią cenę danej marki i liczebność danej marki. No dobrze, w takim razie w tym przypadku będzie konieczne zapoznanie się już z funkcjami agregującymi. W tym miejscu możemy sobie wypisać w komentarzach, żeby dowiedzieć się najpierw, która funkcja konkretnie co robi. Funkcja count zlicza rekordy, w naszych tabelach po prostu. Tak jak na przykład damy policz count gwiazdka where marka równa się Skoda, no to zliczy nam ilość występowań Skody w danej tabeli. Tak więc pierwsza funkcja count. Funkcja AVG, average, z angielskiego od wyciągania średniej, liczy ona średnią wartość z danej tabeli dla poszczególnych samochodów i tej samej funkcji użyjemy również dla średniej, czyli dla średniej ceny. Będzie ona potrzebna dla średniej ceny i dla średniego wieku samochodu. Funkcja count będzie odpowiedzialna za liczebność samochodów danej marki. No dobrze, mamy już zapisane wszystko w komentarzach, tak więc myślę, że bez problemu będziemy w stanie odnosić się, posługiwać się tymi funkcjami. Jak zawsze, tak też mi się wydaje, że wszystko najlepiej widać w praktyce, tak więc wypiszmy sobie najpierw kolumny, które będą nam potrzebne. Marka, Cena i rocznik. Ponieważ liczebności w tej tabeli nie mamy, zaraz sobie ją dorobimy, żaden problem. Na razie wyświetlmy te trzy kolumny, na których będziemy opierać nasze zestawienie. Z tego, co widzimy, rzeczywiście Skoda występuje kilka razy. Przydałoby się wyciągnąć średnią cenę. No dobrze, w takim razie na samym początku zobaczmy, jak działa ta funkcja. AVG cena from produkty samochody. Average cena. W takim razie zostanie wyciągnięta średnia cena z wszystkich rekordów z tej tabeli. No dobrze, z tego, co widzimy, średnia cena została wyciągnięta. W tym momencie możemy też zauważyć, że nagłówek tej kolumny w tym miejscu jest wyświetlany w dość nieprzystępny dla przeciętnego użytkownika sposób. Możemy tutaj nadać aliasy, których uczyliśmy się przy joinach. Co prawda nie używaliśmy ich nigdy w ten sposób, ale myślę, że jest to dobry moment, żeby pokazać, jak to działa. Żeby taki alias nadać tak samo jak przy joinach, wystarczy dodać ciąg znaków bez przerwy na spację po wypisaniu kolumny, zapuścić kod i zobaczyć, że ten alias będzie wyświetlany w miejscu nagłówka kolumny, co jest też dużo czytelniejsze dla osób postronnych. Tak jak przewidzieliśmy, rzeczywiście napis średnia cena znajduje się w tym momencie w nagłówku naszej kolumny. No i ta średnia cena jest dla tego nagłówka wyświetlana. No dobrze, ale przypominamy sobie, że nasze zestawienie miało być po pierwsze wyszczególnieniem dla marek samochodów. W takim razie dopiszmy sobie marka. Powinniśmy tą markę samochodów wyświetlać. Oczywiście w tym momencie zapytanie nie pójdzie, będzie występował błąd, ponieważ nie powiedzieliśmy Oraclowi, po jakiej kolumnie ma, z jakiej kolumny ma, dla jakich wartości z kolumny marka ma wyliczać tą średnią. Nie wie, co ma zrobić, ponieważ tutaj w tym miejscu, gdzie wypisaliśmy markę, kazaliśmy wypisać mu wszystkie wartości, jakie w tej kolumnie ma. W kolumnie średniej kazaliśmy wypisać mu jedną średnią cenę dla wszystkich rekordów. Jak sobie z tym poradzić? Wystarczy napisać polecenie group by, które będziemy poznawać w dzisiejszym odcinku. Zapewnia ono grupowanie. Jest ono konieczne po pierwsze przy funkcjach agregujących. Grupuje ona wartości, do których się odnosimy, czyli w związku z tym dla każdego wystąpienia w kolumnie marka będzie liczył średnią, czyli na przykład jeżeli Skoda występuje 3 razy, wyświetli on ją raz i policzy dla nich średnią. Jeżeli Peugeot występuje raz, no to wyświetli średnią cenę z jednej wartości, czyli tą wartość. Zobaczmy, jak to działa w praktyce.
Rzeczywiście możemy teraz zauważyć, że nasze rekordy zostały pogrupowane po nazwach marek, które posiadamy w naszym sklepie. Jak widzimy, średnia cena dla Skody wynosi 33 800 zł, średnia cena dla Volkswagena 30 800 zł, dla Peugeota 11 150 i tak dalej. I tak dalej. Tak więc skoro już wiemy, jak takie funkcje agregujące działają, powinniśmy teraz zastanowić się nad poleceniem, nad dalszym ciągiem polecenia prezesa, czyli powinniśmy wyświetlić liczebność wszystkich marek w naszym sklepie. Tak jak wspomnieliśmy wyżej, w naszym komentarzu jest już zapisana funkcja. Funkcja count zwraca ilość odpowiednich rekordów. Jakie rekordy będziemy tutaj zliczać? Ano będziemy zliczać ilość wystąpień poszczególnej marki. Również grupujemy cały czas po kolumnie marka, ponieważ występuje ona tutaj bez funkcji agregującej. Wszystkie wartości, które występują bez funkcji agregującej, muszą być po pierwsze w grupowaniu. Po drugie, tak jak mówiłem wcześniej, jest ona tam dlatego, żeby Oracle wiedział, dla której kolumny ma wyświetlić te zagregowane wartości. W tym momencie będziemy w zestawieniu widzieć nazwę marki, tak jak tutaj. Będziemy widzieć liczebność danej marki, czyli ile razy taka marka wystąpiła, no i średnią cenę danej marki. Zobaczmy, jak zadziała zapytanie. I rzeczywiście widzimy, że samochodów marki Skoda mamy 5, samochodów marki Peugeot mamy 2, no i po jednym dla pozostałych samochodów. Średnia cena niezmiennie wyświetla się tam, gdzie wcześniej. Ponownie widzimy, że nagłówek naszej kolumny jest zapisany w sposób nieczytelny dla osób postronnych, tak więc możemy nadać ponownie mu alias liczebność. W tym momencie nagłówek powinien zmienić się już na czytelniejszy. Tak jak widzimy, jest on dużo czytelniejszy. No dobrze, w takim razie powinniśmy teraz zastanowić się, jak wyświetlić jeszcze zgodnie z poleceniem prezesa. <clears throat> Zgodnie z poleceniem prezesa średni wiek samochodu. Możemy tutaj użyć funkcji average, jest ona niezbędna. Jest to, czyli od kolumny rocznik. W związku z tym dla każdej marki w tym momencie zapytanie wyświetli nam średni rocznik danego samochodu. Tak więc widzimy, że średni rocznik samochodu Skoda wynosi 2015,6, średni rocznik dla samochodu Volkswagen 2018, dla samochodu Peugeot 2007,5. No dobrze, ale nie jest to konkretnie to, co chciał od nas prezes uzyskać, ponieważ prezes chciał uzyskać od nas Chciał uzyskać od nas średni wiek samochodu. W związku z tym, jak sobie z tym poradzić? W tym miejscu należy też wspomnieć, że możemy w kolumnach używać działań matematycznych, najczęściej prostych, ale skomplikowane bardziej przy odrobinie wiedzy również bez problemu da się wykonać. Ale w naszym wypadku wystarczy proste odejmowanie. Od roku obecnego, czyli w tym momencie 2019, odejmujemy średni rocznik samochodu. W związku z tym wynik zapytania zwróci nam wynik tego działania, co sprawi, że będziemy znać średni wiek tego samochodu, ponieważ obecny rocznik minus rok jego produkcji, no to jest wiek samochodu. Zobaczmy zapytanie, zobaczmy, jak działa to zapytanie i czy uzyskaliśmy efekty takie, jak chcieliśmy. Tak, rzeczywiście z tego, co widzimy, średni wiek wszystkich samochodów marki Skoda to jest 3,4 lat, Volkswagen to jest rok, Peugeot to jest 11,5 roku, dość dużo, Renault 12, Citroen 13. Ponownie widzimy, że kolumna ma nieprzyjazny dla oka nagłówek, tak więc możemy ponownie nadać mu alias, tak jak wcześniej. Średni wiek samochodu. Ponownie zapytanie uruchamiamy i widzimy również, że nagłówek tabeli został w tym momencie zmieniony ponownie na bardziej przyjazny dla oka. No dobrze, żeby wszystko było jasne, chciałem jeszcze pokazać, jak ta funkcja group by konkretnie działa. Jeżeli byśmy na przykład próbowali grupować po modelach samochodów, tutaj w tym wypadku będzie to nieefektywnie, ponieważ z tego, co kojarzę, mamy mało tam powtórzeń, najprawdopodobniej dwa modele się chyba tylko powtórzyły. W związku z tym nie będzie to efektywne grupowanie, ale zobaczymy, jak działa funkcja group by. W tym momencie dodaliśmy kolumnę model do naszego zestawienia. Sprawia to, że Oracle będzie, że silnik bazodanowy będzie próbował grupować według marki i modelu, jednakże nie dodaliśmy po przecinku tutaj tej kolumny model, w związku z tym będzie próbował również jednocześnie wyświetlić wszystkie wartości z kolumny model. Takie zapytanie nie ma prawa zostać uruchomione, w związku z tym zobaczymy na ekranie błąd. Jak temu zaradzić? Oczywiście, tak jak wcześniej, powinniśmy po kolumnie marka tutaj w miejscu group by dopisać kolumnę model. Teraz po tych dwóch kolumnach będzie grupował Oracle nasze wartości i bez problemu wynik zapytania otrzymamy. Tak jak zobaczyliśmy tutaj widok, tutaj zapytanie nie jest dość efektywne, mamy tylko dwie Skody Citigo, więc tylko te dwie wartości zostały zagregowane, a reszta została wypisana dokładnie w taki sam sposób, jakie są w tabeli, czyli po jednym egzemplarzu, no ponieważ w tych dwóch egzemplarzach nie występują takie same wartości, w związku z tym dla każdych, w sensie, że nie mamy na przykład dwóch Renault Kangoo, nie mamy dwóch Skody Octavii, mamy tylko dwie Skody Citigo, widzimy to po liczebności, że tylko dwa takie rekordy wystąpiły. W związku z tym dla każdego z tych wartości, jeżeli grupuję jednocześnie po jednej i drugiej kolumnie, No to mamy tak naprawdę ten wynik zapytania praktycznie taki sam, jakbyśmy robili operację bez grupowania na czystej tabeli. No ale dobrze, wróćmy do pierwotnej postaci, do takiej, której chciał od nas prezes. I odpalmy zapytanie raz jeszcze. Z tego, co widzimy, tutaj mamy już 5 rekordów, 5 samochodów marki Skoda, 2 samochody marki Peugeot i wszystkie kolumny wyświetlają się ładnie. Co ja bym zrobił jeszcze od siebie? Ja bym jeszcze dla prezesa posortował to zestawienie po liczebności od największego do najmniejszego. Klauzulę order by już znamy z poprzednich odcinków. Order by liczebność. W tym momencie, o ile dobrze pamiętamy, zostanie posortowane od najmniejszej do największej, bo taki jest domyślny sposób sortowania Oracla. My byśmy woleli chyba, żeby jednak najliczniejsza wartość była na górze, żeby nakazać Oraclowi sortowanie odwrotne, tak jak już wcześniej mówiliśmy. Wystarczy dodać klauzulę desc po kolumnie, po której sortujemy. Ponownie odpalamy zapytanie. Rzeczywiście są posortowane już w odwrotną stronę, wszystkie kolumny mają ładny nagłówek, wszystkie funkcje agregujące zostały użyte poprawnie, mamy wyliczoną średnią cenę dla każdego z modeli, średnia cena dla Skody, przypomnę, 33 800, liczebność samochodów dla Skody 5, za liczebność odpowiada, jeszcze raz przypomnę, funkcja count, za średnią odpowiada funkcja average, a za średni wiek samochodu odpowiada funkcja average, która jest odjęta od bieżącego rocznika, czyli roku 2019. No dobrze, mam nadzieję, że w tym odcinku wszystko jest dla Państwa jasne. W tym momencie nie pozostało nam nic więcej niż po prostu skopiowanie zestawienia i wklejenia je do Excela, wysłania prezesowi. Niech podejmuje swoje decyzje biznesowe. Na tą chwilę dziękuję bardzo za obejrzenie mojego odcinka i już niezwłocznie zapraszam na odcinek kolejny. Dziękuję bardzo.